Sojusz Lewicy Demokratycznej chwali Donalda Tuska za to, że dotrzymał słowa i udało mu się pozyskać dobry budżet dla Polski w nowej perspektywie unijnej na lata dwa tysiące czternasty do dwa tysiące dwudziestego. Pieniądze będą, gorzej jednak, że będzie ich zapewne mniej niż jest potrzebne, a jak mówią politycy Lewicy, sposób rozdysponowania powinien być szybko ustalony.
Problem się pojawia, jak te środki finansowe wykorzystać. Dlatego pozwoliliśmy sobie przedstawić Państwu no, pewien wyciąg z materiałów, z analiz, które prowadzi Sojusz Lewicy Demokratycznej, jeżeli chodzi o wydatkowanie środków z Unii Europejskiej, po to, żeby pokazać ten gorset, jaki w tej chwili jest nałożony na samorządy i wielkie obawy, jeżeli chodzi o wydatkowanie środków z Unii Europejskiej w następnej perspektywie.
Lewica przygotowała więc dokument nazywany gorsetem samorządowym, w którym wskazuje szereg bardzo pilnych wydatków, na które powinny znaleźć się szybko fundusze. Politycy zwracają uwagę na to, ile corocznie samorządy dokładają do pomocy społecznej, a w niektórych sektorach sytuacja jest nadal bardzo zła. Bezrobocie rośnie z roku na rok.
Problem rosnącego bezrobocia, również samorząd musi dokładać środki finansowe do kwestii związanych z walką z bezrobociem, w tym również jeżeli chodzi o kwestie związane z infrastrukturą, z budową tej infrastruktury, z próbą tworzenia nowych miejsc pracy. Później, jeżeli chodzi o mieszkańców w wieku czterdzieści plus czy pięćdziesiąt plus, pojawia się bardzo poważne obciążenie dla samorządów związane z opieką i świadczeniami.
Deficyt budżetowy w dwa tysiące trzynastym roku wyniesie trzydzieści pięć miliardów złotych. Dług publiczny to już osiemset czterdzieści jeden miliardów, czyli ponad dwadzieścia dwa tysiące złotych na jednego mieszkańca. Ponad połowa Polaków ma kredyty, a jedna czwarta zaległości w spłacie zobowiązań finansowych. Nie dość więc, że zadłużenie wzrasta, to i pojawiają się kolejne finansowe problemy.
Pokazujemy również zadłużenie, jeżeli chodzi o mieszkańców Polski, to zadłużenie w dwa tysiące dziewiątym roku nasze w bankach wynosiło piętnaście miliardów, teraz już wynosi trzydzieści dwa miliardy. Co jest, co to pokazuje? Pokazuje to to, że nie dość, że to zadłużenie wzrasta, a więc mieszkańcy również naszego województwa i miasta nie mają środków na, na, na bieżące utrzymanie i bieżące funkcjonowanie, to jeszcze pojawiają się problemy związane ze spłatą tego zadłużenia.
Czy nowa perspektywa unijna poprawi sytuację mieszkańców województwa zachodniopomorskiego? Politycy starają się wskazywać rozwiązania, jednak czy ich praktyczna realizacja będzie miała miejsce, dowiemy się zapewne później. Podczas konferencji za dużą wadę nowej perspektywy wskazano zmniejszenie środków na rolnictwo.